Za lekkie podanie Lewandowski! Robert, tak! Tak, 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 tak! Mamy to! Mamy trzeciego gola Lewandowski! 51. gol reprezentacji! Ależ on ma nosa, ależ on ma czutkę, ależ on ma ten instynkt, żeby iść do końca. A co tutaj zrobił?
21 sierpnia 1988 roku w Warszawie przyszedł na świat Robert Lewandowski jako drugie dziecko Iwony i Krzysztofa Lewandowskich. Robert ma o 2 lata starszą siostrę Milenę. Jako dzieci dorastali i uczęszczali do szkoły podstawowej i gimnazjum we wsi Leszno, położonej w województwie mazowieckim. Ojciec Roberta był dyrektorem tamtejszego ośrodka sportu, dzięki czemu pod okiem rodziców Lewy zaczynał swoją przygodę z piłką nożną. W roku 1997 Robert dołączył do klubu MKS Varsovia Warszawa, w którym przez 7 lat grał w drużynach młodzieżowych i juniorskich. W tamtym czasie Robert był niski i miał niewielką masę ciała. Właśnie z tego powodu koledzy z drużyny nadali mu pseudonim Bobek. W dodatku z powodu jego postury nie został powołany do kadry Mazowsza w 2002 roku. Lewandowski się nie poddał. Próbował wtedy innych dyscyplin sportowych, takich jak biegi przełajowe czy też judo, dzięki czemu poprawiły się jego warunki fizyczne. W 2004 roku zainteresowała się nim Legia Warszawa. W związku z tym w 2005 roku trafił do czwartoligowej Delty Warszawa, która była takim zapleczem Legii. Niestety później nastał ciężki czas dla Roberta. W wieku 49 lat zmarł jego ojciec Krzysztof. Przyczyną śmierci był wylew we śnie po operacji wycięcia guza. Cierpiał na nowotwór i chorobę wieńcową. Ojciec nigdy nie zobaczył żadnego gola syna w seniorskiej karierze. Tutaj należy zaznaczyć, że rodzice Roberta byli dla niego ogromnym wsparciem. I tak pozostało do dziś.
Ostatnie pytanie, jakaś szczególna dedykacja? Ten puchar jest specjalnie dla kogoś?
Tak, ten puchar na pewno mogę dedykować się oczywiście mojej rodzinie, mojej żonie, moim dzieciom, ale też mojej świętej pamięci tacie, który na pewno Który na pewno gdzieś cały czas na mnie patrzy i wierzył we mnie i to też jest dla tych osób, które mnie wspierają, które są przy mnie, bo zawsze wierzyły w to, że osiągnę ten sukces i że nigdy się nie poddam, więc tak chciałem.
Lata 2005-2006 rozegrał w rezerwach klubu Legii i strzelił tam 3 bramki, lecz pod koniec sezonu doznał kontuzji i Legia nie zdecydowała się pozostawić Lewandowskiego w swoich szeregach. Jako niespełna 18-latek trafił do trzecioligowego Znicza Pruszków, którego transfer kosztował 5000 zł. Minęły 2 lata, a Lewandowski uzbierał na swoim koncie aż 37 bramek i poprowadził Pruszkowian do awansu w 2007 roku. Rok później Znicz Pruszków znowu miał powody do szczęścia. Lewandowski strzelił 21 bramek. Został najlepszym strzelcem tamtych rozgrywek, ale drużyna z Pruszkowa otarła się o awans do Ekstraklasy. W lidze zajęli 5. miejsce, a awansowały wtedy tylko 4 drużyny. W następnym sezonie 2008-2009 Lewandowski był już oficjalnym zawodnikiem Lecha Poznań. Kwota transferu wynosiła około 380 tysięcy euro. Był to ogromny zastrzyk gotówki dla Znicza Pruszków oraz ogromna szansa Lewandowskiego, aby stać się jednym z najlepszych piłkarzy w Europie. Debiut Roberta w Lechu miał miejsce 8 sierpnia 2008 roku w meczu z GKS-em Bełchatów. Lewy strzelił bramkę, lecz jego drużyna przegrała ostatecznie 2-3. Sezon 2009-2010 był bardzo udany dla drużyny z Wielkopolski. Zdobyli oni Mistrzostwo Polski oraz Superpuchar Kraju, a sam Robert został królem strzelców Ekstraklasy z 18 trafieniami. Podsumowując, Lewandowski w Lechu rozegrał 82 mecze, strzelił 41 bramek i zanotował 20 asyst. 11 czerwca 2010 roku Lech Poznań sprzedaje Roberta Lewandowskiego do Borussii Dortmund za kwotę 4,5 miliona euro. Był to zupełnie nowy rozdział w życiu Roberta. Inny kraj, inna liga, inna klasa gry, mianowicie Bundesliga. Kontrakt został podpisany na 4 lata. W ciągu tych 4 lat Lewy rozegrał w BVB aż 187 meczów i strzelił łącznie 103 bramki.
W sezonie 2012-2013 zajął drugie miejsce w rankingu strzelców Bundesligi z 24 trafieniami, a w następnym sezonie to Lewandowski zajął fotel króla strzelców niemieckiej ligi. Tutaj jeszcze warto dodać, że nasz Robert w Borussii nie był sam. Razem z nim grał Kuba Błaszczykowski czy też Łukasz Piszczek. Było to takie polskie trio, które na zawsze zapisało się w historii Borussii Dortmund. Po sezonie 2013-2014 Lewandowski nie przedłużył kontraktu z klubem z Dortmundu. Jako wolny zawodnik trafił do klubu Bayern Monachium, z którym podpisał pięcioletnią umowę. I już tutaj można śmiało powiedzieć, że to w Bayernie jego kariera nabrała ogromnego rozpędu. Na tą chwilę, a przypomnę tylko, że te liczby bardzo szybko się zmieniają, Lewandowski rozegrał w Bayernie 203 mecze i strzelił aż 305 bramek. W 2020 roku został piłkarzem roku FIFA, 17 razy został królem strzelców, 11 razy piłkarzem roku, z czego 9 razy w Polsce i 2 razy w Niemczech. Z drużyną Bayern Monachium zdobył Ligę Mistrzów w sezonie 2019-2020. Pamiętny mecz z Wolfsburgiem. 22 września 2015 rok, godzina 20, szósta kolejka Bundesligi. Lewandowski wchodzi na boisko dopiero na drugą połowę, a później dzieje się coś, o czym nie muszę opowiadać.
Pass into the feet of Vidal, then Thomas Muller, and it's in the back of the net from Robert Lewandowski, because that is what Robert Lewandowski does for 11. And here they come again. Oh, superb goal from distance. Lewandowski has shown exactly why he is one of the best in the business. Making room for himself. Götze. Lewandowski for the hat-trick. Off the post. Lewandowski again. And somehow he's put it in. Oh, my word. This is one of Lewandowski's finest performances. A space of 10 minutes and 3 goals. Costa. He's got the power, he's got the speeds. Oh, they haven't got it clear, and the ball's in the back of the net again. And yes, indeed, it is one Robert Lewandowski. Lewandowski goes for it again. Oh, he just can't do it. You just cannot be that good. That is an amazing goal.
Lewy strzela 5 goli w 9 minut i zostaje pierwszym zawodnikiem w historii Bundesligi, który tego dokonał. Warto wspomnieć, że Robert Lewandowski pobił dotychczasowy rekord Gerda Müllera, niemieckiego napastnika, który w sezonie 1971-1972 strzelił 40 bramek w Bundeslidze. Tego rekordu nie pobił nikt aż przez 49 lat. Jednak zrobił to Lewy w sezonie 2020-2021, strzelając 41 bramek, ustalił on nowy, piękny rekord. Ponownie zapisał się w księgach historii piłki nożnej.
Kolejne dośrodkowanie na pole karne. Robert Gumny wybija piłkę. Sane, piłka na lewej nodze. Sane! Gikiewicz! I co? Lewandowski! Gol! Zrobił to! Maszyna Robert Made in Poland! Zrobił to! 41. gol Roberta Lewandowskiego od chłopaka, który urodził się w Warszawie przez pierwsze kroki w Lesznie, a teraz świeci jego gwiazda w piłkarskim firmamencie. Robert Lewandowski! Brawo! Brawo!
Historia Roberta Lewandowskiego w reprezentacji Polski. Debiut Lewandowskiego w kadrze narodowej miał miejsce 10 września 2008 roku w meczu wyjazdowym z San Marino. 8 minut po wejściu na murawę strzelił debiutancką bramkę, a polska reprezentacja wygrała 2-0.
Marek Saganowski opuszcza boisko, od 2 lat wciąż bez bramki w reprezentacji Polski. Jego miejsce z 13 Robert Lewandowski.
Pozycja wysuniętego napastnika w polskiej reprezentacji jak do tej pory jest troszeczkę nieszczęśliwa.
To wykorzystać, słupek, jest okazja na dobitkę i mamy drugą bramkę. Brawo!
No, bramkę w debiucie.
Życzyłeś tego Robertowi Lewandowskiemu, zresztą ja podobnie. Jest to chłopak, który ma instynkt. Potrafi się gdzieś ustawić, szuka go piłka.
Mówiliśmy wcześniej, że kilka było takich bezpaństw.
Początkowo Lewy na koszulce nosił taki numer jak 17, 13, 11, raz nawet 7, ale od 2009 roku stale nosi numer 9.
Reprezentacja własnego kraju na różnych turniejach dla każdego gracza jest bardzo ważna. Jest to po prostu zaszczyt, marzenie niejednego młodego zawodnika. Lewandowski z orzełkiem na piersi rozegrał najwięcej spotkań w kadrze, bo aż 125 oraz strzelił najwięcej goli, aż 72. Od 2014 roku jest kapitanem reprezentacji Polski. Robert ma bardzo kochającą żonę Annę. Oboje poznali się na obozie integracyjnym dla studentów Akademii Wychowania Fizycznego w 2007 roku. Anna Stachurska i Robert Lewandowski pobrali się 22 czerwca 2013 roku w kościele Świętej Anny w Serocku. Dla orientacji jest to około 50 km od Warszawy. Doczekali się również potomstwa. Pierw na świat przyszła Klara w 2017 roku, a 3 lata później Laura. Robert Lewandowski jest zdecydowanie jednym z najlepszych piłkarzy na świecie. On po prostu się nie zatrzymuje, pobija nowe to rekordy, nie sposób za nim nadążyć. Ma 33 lata, lecz w ostatnim wywiadzie zapowiedział, że chce zawodowo grać w futbol jeszcze co najmniej 4 lata. Jest to taka ogólna historia jego kariery i drogi na szczyt. Można byłoby jeszcze więcej opowiadać, rozdrabniać się nad każdym sezonem, lecz ta historia dalej się pisze, ona dalej trwa. Mamy dużą nadzieję, że za te 4 lata będziemy mogli powiedzieć o nim jeszcze więcej. Być może wreszcie zdobędzie wymarzoną złotą piłkę, może ponownie pobije jakiś niemożliwy rekord. To wszystko przed nami. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, jeśli wytrwaliście do końca, zostaw łapkę w górę, jeśli film Ci się spodobał, a nowych widzów zapraszam do subskrypcji. Dzięki jeszcze raz, trzymajcie się ciepło, cześć.